Siema, z tej strony xFreddy. Aktualnie znajduję się na moim serwerze na xdmc.pl i w dzisiejszym odcinku Wam pokażę, jak naprawić Blazingpacka, bo z racji tego, że mamy tutaj waypointy i tak dalej, to dużo ludzi właśnie gra na XDMC na Blazing Packu, to Wam pomogę to naprawić. I oglądajcie ten materiał do końca, ponieważ jak dobijecie pod tym odcinkiem 50 lajków, to od następnego odcinka będą po prostu vouchery wrzucane do odcinka. Więc jeżeli macie taki problem jak ja dotychczas, ale już mam to naprawione, ponieważ jeden z widzów mi pomógł, za co z całego serca bardzo dziękuję, bo Blazing Pack to jest jedyna paczka, na której umiem się bić. No to żeby ten problem naprawić, że włączacie launcher i macie tak długo bardzo loading, czyli ładowanie i po prostu wam się jakby nie chce wczytać w ogóle ten launcher, ani nic, tylko jest ten loading i po prostu czekacie i czekacie. To ja już wam, szanowni państwo, pokazuję, co trzeba zrobić. Procent data procent. Czekajcie, zmienię. O. I wystarczy usunąć. Ja wyłączę Blazingpacka, żeby wam potem pokazać, jak usuwacie Blazing Pack Client oraz ja miałem wcześniej folder Blazing Pack, czyli usuwacie ten folder, włączacie sobie Blazing Pack Launcher, ja już tutaj pokazuję. O, no i wtedy musicie od nowa zalogować, ja się zaloguję, nawet bartosz571@gmail.com. Teraz nam przychodzi na maila to potwierdzenie, tak jak było zawsze i będzie wam śmigało, tylko kurde muszę poczekać, aż mi to potwierdzenie. O, Blazing Pack mi właśnie przysłał to ten repeater. O, sukces. No i potem tutaj sobie ustawiacie nick. Ja się muszę tutaj znowu do premki zalogować, bo wtedy usuwacie jakby całkowicie dane z Blazing Packa i musicie sobie się pozalogowywać na te nicki, jakie mieliście i tak dalej. Jak już się zalogujecie, no to tutaj wam pokazuję, że jesteście zalogowani. I teraz jak pobieracie, to wam się jakby od nowa ten Blazing Pack tutaj pobiera te wszystkie update'y i tak dalej. Więc jeżeli wam się taki poradnik spodobał, bo właśnie dużo osób miało z tym problem. Ja jak się pytałem, pisałem do administratorów Blazing Packa, to też właśnie nie umieli mi z tym pomóc. Kazali mi po prostu przenieść z innego dysku na inny dysk, na przykład z C na D. Ja tak zrobiłem i to niestety nie pomagało. Jeżeli usuniecie te dwa foldery, to wtedy wszystko zacznie elegancko śmigać. Ja się z wami żegnam, trzymaj się, cześć, hej.